Gdzieś ten rekord Guinnessa zawsze mi chodził po głowie. Jednak jest to niesamowite wyróżnienie, tak? Być jedyną osobą, która zrobiła daną rzecz. Skąd pomysł? Szukałem w głowie pomysłu, co mogę zrobić ciekawego, co, jak mogę się jeszcze rozwinąć. Jest dwudziestego ósmego lipca, piątek, dzień przed próbą. Znajdujemy się w Ustce, w porcie, gdzie odbędzie się próba bicia rekordu Guinnessa najdłuższej jazdy na jednym kole tyłem. To jest bardzo istotne. Jazda na jednym kole wydaje się standardowa, ale tyłem to jednak całkiem inna bajka. Będą tutaj geodeci, którzy dokładnie zmierzą nachylenie terenu, zmierzą, jaką odległość przebędę na jednym kole. Będzie dwóch świadków, którzy poświadczą, że dana próba została wykonana w odpowiedni sposób. Będzie też dwóch sędziów, którzy będą mierzyć czas całej próby i wyciągnięta zostanie z tego średnia cza- czasu. To też pozwoli organizacji Guinness zmierzyć średnią prędkość i potwierdzić, że cała próba została odpowiednio wykonana. Całość również będzie nagrywana przez kamerzystów. Film prób, z próby bez cięć musi być dostarczony w całości, więc to też jest bardzo ważny, a w zasadzie najważniejszy dowód całej próby. Emocje rosną, <laughs> naprawdę ciarki. Stresuję się bardzo, jest to pierwszy raz, pierwszy raz biorę udział w takim czymś, takie coś tworzę, więc mega się stresuję, mam nadzieję, że całość będzie powodzeniem, więc trzymajcie kciuki. Dlaczego jazda tyłem na jednym kole? Gdyż czuję się w tym mocny. Jest to mój konik, uwielbiam jeździć tyłem na jednym kole i staram się ten trik mocno rozwijać. Na ten moment myślę, że jestem w tym najlepszy, dlatego chciałem to zapieczętować tym rekordem. Mam przejechać dwieście metrów na jednym kole. Myślę, że nie jest to mój, moja granica możliwości. Już na ten moment w trakcie treningów przejeżdżałem dużo dłuższy dystans. Moim celem jest jeden kilometr, aczkolwiek w tym, w tej próbie jutrzejszej myślę, że tego wyniku nie osiągnę, ale na pewno w przyszłości będę chciał pobić ten rekord rzeczywiście tak, żeby przejechać jeden kilometr na jednym kole tyłem. Na ten moment raczej nie będzie nikt chciał tego pobić, aczkolwiek czas pokaże. Jakby myślę, że fajną rywalizacją byłoby, gdyby ktoś to pobił i byśmy się tak ścigali. Ja jak najbardziej do tego zachęcam. Wtedy rozwiniemy siebie jeszcze bardziej. <laughs> Jak dawno temu o tym zacząłem myśleć? Myślę, że około półtorej roku temu. Jakby długo mi zajęło troszeczkę, tak mówiąc kolokwialnie, rozkminianie, jak to zrobić w ogóle, szukanie informacji. Ogólnie cała ta procedura dostania odpowiednich wytycznych, jak zrobić ten rekord, też trwa kilka miesięcy, więc trzeba złożyć odpowiednią aplikację. Czekamy kilka miesięcy po prostu na odpowiedź Guinnessa, co mam zrobić, jak mam zrobić, w jaki sposób mam to udokumentować. Więc to, cały ten proces troszeczkę się rozciągnął. Już od początku roku mam te wytyczne, ale też czekaliśmy i szukaliśmy odpowiedniej możliwości, odpowiedniego miejsca, żeby to zrobić z pompą i żeby to zrobić w fajnym miejscu i myślę, że Ustka jest do tego dobra. <laughs> M T B Stunt Grand Prix jest fajnym miejscem do zrobienia tego. Zbierają się najlepsi zawodnicy z, z całej Polski, a nawet ze świata. No też jest ciekawe, jakby mało osób wie o tym, że jutro będę bił rekord Guinnessa. Chciałem zrobić taką pewną niespodziankę, tak? Zrobić coś dodatkowego. Same zawody generują u mnie dużo stresu, żeby całe zawody przeprowadzić. I to miejsce, czas bicia rekordu jest tym bardziej fajne dla mnie, że po prostu mogę w tym miejscu, gdzie organizuję zawody, gdzie spotykają się zawodnicy, dodatkowo pobić rekord. A będzie to trochę dla nich zaskoczeniem i mam nadzieję też inspiracją, że też będą mogli w przyszłości taką, takie rzeczy zrobić. Już na ten mo- moment mogą zrobić takie rzeczy. Zawsze chciałem inspirować młodych, inspirować do rozwoju i, i taką dodatkową cegiełkę jutro pokażę, która może rzeczywiście otworzyć innym myślenie na, na takie tematy, tak, że rekordy są na wyciągnięcie ręki, robimy rzeczy niesamowite, robimy rzeczy, które nie są spotykane w świecie, więc myślę, że warto o tym też mówić, warto to pokazywać szerzej. No i dlatego Ustka, i dlatego M T B Stunt Grand Prix. <laughs> Okay, krótko o moim rowerze. Bazą jest Marin Alcatraz, rower dirtowy, rama dirtowa, na której zbudowałem swoją stantówkę. Koła Industry dziewięć trzysta pięć, piasty Hydra, amortyzator Suntour Duro Lux trzydzieści sześć, kierownica Chromac F czterdzieści, mostek Hope F R siedemdziesiąt milimetrów, czyli dość długi, hamulce Magura M T siedem Raceline na tarczach M, Magura M D R P sto osiemdziesiąt milimetrów. Super pewne hamulce. Hamulce są super ważne przy, przy tego typu jeździe, więc, więc tutaj mogę zaufać tym hamulcom. Opony Michelin Pilots Pump, fajnie nadające się do tej, tego typu jazdy, gripy marinowskie, siedzenie Mafia Bikes, sztyca Ascent, korba Truvativ Descendant, platformy to Crankbrothers Stamp siedem, Pegi U K Grip. Co mamy tutaj jeszcze? Mamy łańcuch K M C, Napinacz łańcucha od Mozarta H R Carbon. Kaseta jest to S R E M dziesięć Speed, czyli dziesięciorzędowa kaseta G X-a, przerzutka Shimano Z. Jeszcze taki mały szczegół, opony bezdętkowe, nie używam dętek, jest to system tubeless, po prostu dla poprawy przyczepności. Klasyk, klasyk stuntowy, rower po prostu gotowy do jazdy, do stuntu, do wykonywania trików akrobacji. Co teraz robimy? Rozgrzewam się do próby pobicia rekordu Guinnessa w najdłuższej jeździe tyłem na jednym kole. Plan jest, aby przejechać ponad czterysta metrów. Wiem, że jest to do zrobienia. Warunki sprzyjające. Zimno, lekki wiaterek. Trzeba się dobrze rozgrzać. I musi być dobrze. Cyk.
Macie szampana?
To co? To później. Ready? Dobra.
Jedziesz, jedziesz, jedziesz. Jedziesz pusto, pusto, nie ma nic. Jedziesz pusto, pusto, nie ma. Jedziesz, jedziesz.
A! A! Uh. Tam, tam, tam. Tam, tam. Ua, dobra, wystarczy. Będzie tego. <laughs>
Coś niesamowitego. Chodź tu.
Uff. Okej, chill out. Dobra, dla mnie już koniec na dzisiaj. Kto za mnie przeprowadzi zawody?
Mamy to!
Dobra.
Rewelacja.
Rekordzista Guinnessa, Kamil Kobędzowski!
I jeszcze raz, tak to zrobił! trzysta metrów, kto z was tak przejedzie na rowerze? Ja myślę, że po pięciu centymetrach przytuliłbym się do gleby, ale naprawdę jestem pod wielkim wyczynem Kamila. Brawo dla niego! Kamil, rekordzista Guinnessa, teraz pokazowo tylko kilka metrów, ale co czujesz ty i co czują twoje mięśnie, kiedy schodzisz z roweru, kiedy masz świadomość, że zostajesz nowym rekordzistą Guinnessa i kiedy po raz pierwszy dotykasz ziemi po tych trzystu metrach? To muszą być wyjątkowe emocje.
Oj, naprawdę niesamowita satysfakcja, że te lata działań gdzieś przynoszą efekty i takie, ten, ten rekord będzie takim zapieczętowaniem, aczkolwiek nie do końca, bo myślę, że też będzie początkiem do rozwoju dalszego i też chłopaków motywuję do tego. Może któryś z was będzie chciał pobić. Bardzo chętnie zapraszam, myślę, że wielu z was jest w stanie zrobić również niesamowite rzeczy. I myślę, że tutaj limitują nas tylko marzenia po prostu. Znaczy, dążmy do czegoś. Ja zawsze chciałem zrobić coś wyjątkowego, co się zapisze na kartach historii. I myślę, że to miało miejsce dzisiaj.
Kamil, to jest szacunek kibiców. Posłuchaj tych owacji. Są dla ciebie.
Śledźcie, śledźcie oczywiście profil Kamila, bo y, czekamy jeszcze na oficjalne ogłoszenie, bo to dla Kamila jest naprawdę coś wielkiego.
Co tu dużo mówić. Udało się. <laughs> I jak będziecie bardzo chcieli, to da się. I uda się. <laughs> Pozdro.